Szczęść Boże, witajcie. Po raz kolejny spotykamy się, aby rozważać kwestię miłości. Chcemy uczyć się tej miłości, chcemy doświadczyć tej miłości w naszym życiu. Dlatego dzisiaj zjedziemy po raz kolejny w głąb naszego serca, aby zastanowić się, czym jest prawda w naszym życiu. Święty Paweł mówi, że miłość nie cieszy się z niesprawiedliwości, ale współweseli się z prawdy. Czy rzeczywiście prawda jest obecna w twoim życiu? My bardzo często zakładamy maski. Jesteśmy mistrzami oszukiwania, przede wszystkim samych siebie. Potrafimy wytłumaczyć sobie każde niewłaściwe zachowanie, każde kłamstwo. I myślę, że Adwent, zwłaszcza ten Adwent, jest takim czasem stawania w prawdzie. Chrystus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I Chrystus przychodzi do twojego życia właśnie teraz. Chcę, abyś stanął w prawdzie. Abyś nie oszukiwał samego siebie, abyś nie był kimś innym przed rodzicami, abyś nie był kimś innym przed kolegami, koleżankami, przed znajomymi. Abyś był sobą, przede wszystkim sobą. Bo do tego prowadzi prawdziwa miłość. Że ja jestem sobą i nie boję się i nie wstydzę się siebie samego. Bo jestem kimś cennym i wartościowym w oczach Boga. Uczmy się dzisiaj tej prawdy. Spróbuj w najbliższych dniach zawalczyć o tą prawdę w twoim życiu. W tych małych, codziennych rzeczach. Spróbuj mówić prawdę, nie kłamać. To będzie niejednokrotnie wiele cię kosztować. Ale zobaczysz, jakie piękne owoce to przyniesie. Bo będziesz człowiekiem wolnym. Nie będziesz się bał tego, że to kłamstwo wyjdzie na jaw. Zawalcz dzisiaj o prawdę. Zejdź w głębiny swojego serca. Zjedź tą windą w te najciemniejsze miejsce. Tam, gdzie panuje to kłamstwo, zafałszowanie. I walcz o tę prawdę w życiu. Do tego dzisiaj zachęca cię Chrystus.